Cześć, dzień dobry. Jesteśmy dzisiaj w parku na Bydgoskim Przedmieściu, a jesteśmy tu dlatego, że w tej lokalizacji przy ulicy Bydgoskiej znajduje się mieszkanie, które jest w naszej ofercie. Wejdziemy sobie za chwilę do środka zobaczyć, jak to wygląda. Jest to mieszkanie do remontu, nieduże. Możecie je kupić, wyremontować sobie, zamieszkać. Jaka jest okolica, widzicie. Widok z okien jest na park, z którego właśnie wychodzimy. Zapraszam do środka i zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oferty. A to, o czym mówię, znajduje się w tej kamienicy, która jest za mną. Idziemy. Weszliśmy do środka, także maseczkę można zdjąć. No i jesteśmy w tym naszym cudeńku. Tak jak widzicie, drzwi zostały wymienione, więc to odpada. A poza tym mieszkanie do generalnego remontu. Remontu, który możecie zrobić sam. Remontu, w którym możemy pomóc. Yy, możemy pomóc w zaprojektowaniu tego mieszkania. Potencjał jest dość duży. Na razie jesteśmy w tym pomieszczeniu, do którego się wchodzi. I zobaczcie, pierwszą część filmiku kręciliśmy z tamtego miejsca. Taki jest widok. W takim miejscu możecie zamieszkać. Naprzeciwko pięknej zieleni i jednocześnie w dobrze skomunikowanym miejscu. Ale okej, tu jesteśmy w tej części, do której się wchodzi przez drzwi wejściowe z klatki schodowej. Nie ma w tej chwili licznika elektrycznego zamontowanego i licznika gazowego, natomiast przyłącza oczywiście są. Liczniki zostały zdemontowane z tego powodu, że po prostu mieszkanie było nieużytkowane. Tu jest miejsce na kuchnię i na łazienkę. Wszystkie przyłącza i wchodzimy do jeszcze jednego dużego pomieszczenia ze skosem, które można zaadaptować w dowolny sposób. Przejście do tego pomieszczenia można zrobić w tamtej ścianie i wchodzić bezpośrednio z pomieszczenia numer jeden. Jednocześnie eliminujemy wtedy przejście przez kuchnię do pokoju. Można zostawić w ten sposób. Naprawdę jest duża możliwość, jeżeli chodzi o układy tego mieszkania. Okna również zostały wymienione. W tym pomieszczeniu mamy trzy okna. Z każdego z nich również widok na parki, na zieleń.
Także tak to wygląda. Jeżeli jest to coś, czego szukacie, jeżeli szukacie nieruchomości do zainwestowania po to, żeby to wyremontować, sprzedać, to myślę, że to nadaje się jak najbardziej idealnie. Jeżeli nie macie dwóch lewych rąk, fach w ręce, szukacie czegoś niedużego, przytulnego, w fajnym miejscu, potraficie zrobić coś sami, możecie naprawdę zaoszczędzić dosyć dużo pieniędzy w stosunku do zakupienia gotowego mieszkania. Natomiast jeżeli chcecie kupić takie mieszkanie, nie brać udziału w żadnym remoncie, wprowadzić się do gotowego, zrobimy dla Was wszystko, łącznie z projektem oraz wykonawstwem mieszkania zgodnie z tym, co zostało zaprojektowane. Więc nie przedłużając, zapraszam do kontaktu, zapraszam do zadawania konkretnych pytań i do obejrzenia mieszkania na żywo. Na razie trzymajcie się, do usłyszenia.